Hosanna meus, fortuna Deus, protego causa in sanctus. Aeternus pretor, firmitas semper, carifa eius, rex regis humile.
czternastego lipca każdego roku Francuzi świętują wybuch tak zwanej Wielkiej Rewolucji. Według jej apologetów zwolen- i zwolenników przyniosła ona światu wybawienie od straszliwej tyranii królów, książąt, arystokratów i kleru. Wprowadziła ona także ludzkość w nowy wiek rozumu, tolerancji, światła i demokracji. Oto, co o tym wydarzeniu sądzą niektórzy użytkownicy portalu ateista kropka p l. Jak oceniacie rewolucję francuską? Według mnie przyniosła wiele dobrego. Zapoczątkowała ona świeckie państwo. Odbito wówczas Francję od kościelnej okupacji, której hołdowała monarchia. Ofiary owszem były, ale według mnie Francja zyskała na tej rewolucji. Jednak nie wszystkim Francuzom spodobały się nowe republikańskie, rewolucyjne porządki. Mieszkańcy Wandei, departamentu położonego na zachodzie Francji, podnieśli bunt przeciwko krwawej tyranii Jakobinów. Żądali powrotu króla oraz szacunku dla świętej religii katolickiej. W wojskach powstańczych w jednym szeregu walczyli bogaci i biedni, chłopi i szlachta, kobiety i mężczyźni. Razem dzielnie stawiali czoła rewolucyjnej zarazie. Niestety, pomimo wielkiego zaangażowania i męstwa, powstanie upadło, a władze w Paryżu postanowiły krwawo spacyfikować zbuntowaną prowincję. Oddajmy głos świadkom i sprawcom tamtych tragicznych wydarzeń z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Uwaga! Wszystkie cytaty, które zaraz wam przytoczę, pochodzą z tej oto książki. Reynald Secher, chyba źle przeczytałem, ale wybaczcie. Ludobójstwo francusko-francuskie, Wandea, Departament Zemsty. Świetnie źródłowo udokumentowana książka z bardzo bogatą y, bibliografią. Także wszystkie te cytaty są absolutnie pewne i niezmyślone. Więc zacznijmy. Przedstawiciel ludu Bombay napisał: Widziałem trupy na poboczu drogi około setki. Zupełnie nagie i poukładane jedne na drugich, porąbane szablami, niemal jak baranie mięso przed nasoleniem.
Smacznego. Prio, rewolucjonista, wykrzykuje. dwadzieścia pięć kobiet z Wandei wraz z dziećmi sprowadzonych na wozie z Bontable zostało zabitych na placu Jakobinów przez miejscowe trykociarki. Oto najpiękniejszy dzień od dziesięciu miesięcy. Westermann, zwycięski generał, opisuje swą radość Komitetowi Ocalenia Publicznego. Wedle rozkazów, jakie mi przekazaliście, zmiażdżyłem te dzieci pod końskimi kopytami. Zmasakrowałem kobiety, które, przynajmniej te, nie będą już rodzić bandytów. Nie mam sobie do zarzucenia ani jednego wziętego więźnia. Zgładziłem wszystkich.
Vos corps seront jetés à l'onde, vos noms voués au déshonneur. Vos corps seront jetés à l'onde, vos noms voués au déshonneur. Nous n'avons qu'un honneur au monde, c'est l'honneur de notre Seigneur. Nous n'avons qu'un honneur au monde, c'est l'honneur de notre Seigneur.
A oto co pisał z Wandei pewien oficer. Mój przyjacielu, z przyjemnością donoszę ci, że bandyci są już zlikwidowani. Zauważmy, że powstańców walczących o swój kraj i dawne obyczaje nazywano bandytami. Dokładnie tak samo, jak nazywano akowców po drugiej wojnie światowej. Od ośmiu dni przyprowadzają ich tutaj w ilościach nie do policzenia, przybywa ich w każdej chwili. Ponieważ ich rozstrzeliwanie zabiera za dużo czasu i zużywa się przy tym proch i kule, rewolucja musi oszczędzać. Przyjęto pomysł, aby powsadzać pewną ich liczbę do starych statków, wypłynąć z nimi na środek rzeki, pół mili od miasta i tam zatopić te statki. Takiej operacji dokonuje się codziennie. Widzimy więc tendencję do masowego mordu. Przypomnijmy, że rewolucja eksperymentowała także z gazami bojowymi, masowymi rozstrzeliwaniami oraz innymi różnymi sposobami, które miały przyspieszyć proces mordowania mieszkańców znienawidzonej prowincji. siedemnastego stycznia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku generał Grignon, dowódca pierwszej kolumny piekielnej, gdyż tak się nazywały oddziały, które pacyfikowały Wandeę, zachęca swych żołnierzy tymi słowami. Towarzysze, towarzysze, wkraczamy do kraju ogarniętego powstaniem. Rozkazuję wam zatem palić wszystko, co nadaje się do spalenia i brać pod bagnet każdego mieszkańca, którego spotkacie na swojej drodze. Wiem, że mogą być jacyś patrioci w tym kraju. Wszystko jedno, musimy poświęcić wszystkich. Chirurg Thomas pisze: widziałem palone żywcem kobiety i mężczyzn. Widziałem stu pięćdziesięciu żołnierzy gwałcących kobiety i czternasto-piętnastoletnie dziewczęta, które potem masakrowali. I przerzucali z bagnetu na bagnet maleńkie dzieci, pozostawiając je obok martwych matek na bruku.
Jeden z kapitanów demokratycznych wojsk republikańskich pisał do swojej siostry: gdziekolwiek się udajemy, niesiemy pożar i śmierć. Wiek, płeć, nic się nie liczy. Wczoraj jeden z naszych oddziałów spalił całą wioskę. Pewien wolontariusz własną ręką zabił trzy kobiety. Co za wojna! Gwałt i barbarzyństwo posunięte do ostateczności. Widziano żołnierzy niosących dzieci na bagnetach albo pikach, przebitych przy matczynej piersi razem z matką. Według najostrożniejszych szacunków w czasie pacyfikacji, tfu, pacyfikacji, masakry Wandei zginęło sto dwadzieścia tysięcy ludzi, w tym kobiet, dzieci i starców. Gdy następnym razem będziecie sobie oglądać piękną defiladę z Paryża z okazji czternastego lipca, pomyślcie o dzieciach Wandei.